Kacper Kołat, witam i zapraszam na sport. Tragiczny spadek czy cudowne utrzymanie? Invest House Plus PSZ Poznań w niedzielę pojedzie na mecz z Landshut Devils, którego stawką będzie pozostanie Skorpionów w pierwszej lidze. Przed ekipą Adama Skórnickiego małe Mission Impossible. PSZ do utrzymania potrzebuje zwycięstwa i musiałoby to być pierwsze wyjazdowe zwycięstwo w sezonie. Choć na papierze sytuacja nie prezentuje się najlepiej, to w rzeczywistości może być zupełnie inaczej. Wpływ na wynik spotkania może mieć korzystna sytuacja diabłów w tabeli.
Landshut, które jest już pewne playoffów, Landshut, które de facto jedzie tylko o uniknięcie w tych playoffach starcia z Falubazem Zielona Góra. No i Landshut spokojnie będzie podchodzić do tego meczu, a PSZ no, ma wszystko w swoich rękach, w swoich motocyklach i wydaje mi się, że paradoksalnie to może działać na korzyść PSZ-u, że Landshut jest pewne playoffów, no a PSZ no, musi sprawić tę pierwszą niespodziankę.
Zwycięstwo Skorpionów nie jest jednak jedynym warunkiem, który musi zostać spełniony. W tym samym czasie w Łodzi wystartuje spotkanie pomiędzy Polonią Bydgoszcz i walczącym o utrzymanie Orłem, któremu wystarczy remis do tego, aby pozostać w lidze. Skorpiony muszą wygrać z Landshut i jednocześnie liczyć na to, że Polonia pokona Łodzian.
Seria szczęśliwych wydarzeń musi się ziścić, aby PSZ się utrzymał, ale ja nie mówię, że to jest niemożliwe, no bo żużel widział nie takie cuda, bo pewnie to będzie taki mały cud, jeśli PSZ się utrzyma w tegorocznym sezonie pierwszej ligi żużlowej.
Zadania nie ułatwi na pewno sytuacja kadrowa, a konkretnie kontuzja Kevina Pfeiffera, który w wyniku złamanego śródstopia wypadł ze składu drużyny.
Brak Kevina Pfeiffera to na pewno jest spore osłabienie, no bo on był przez cały sezon podstawowym zawodnikiem PSŻ-u Poznań. Widzimy w awizowanym składzie, awizowany jest Adrian Gała, no dla którego ten sezon, mówiąc delikatnie, nie jest najlepszy, nie jest najbardziej udany, no ale to jest jedna, jedyna szansa. Z drugiej strony boję się trochę o Adriana Gałę, no bo on mocno psychicznie się pali w takich spotkaniach, wiedząc, że to jest mecz o być albo nie być w lidze, a z drugiej strony może być zaskakującym bohaterem poznaniaków i pewnie wszyscy na to liczą.
Liczą też na pewno kibice, których komentarze w mediach społecznościowych jednoznacznie wskazują na to, że w Poznaniu nikt nie zamierza odpuszczać do samego końca, a wsparcie dla zawodników i ich dyspozycja będą ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Warta Poznań w poniedziałek stanie przed szansą na drugie domowe zwycięstwo w tym sezonie. Mecz Zielonych z Ruchem Chorzów zamknie czwartą kolejkę PKO BP Ekstraklasy. Za ekipą Dawida Szulczka solidny początek sezonu. Warciarze w pierwszych trzech meczach zmierzyli się z Pogonią, Górnikiem i Rakowem, odnosząc w nich kolejno porażkę, remis i zwycięstwo, co daje 4 punkty. Kadra nie jest cały czas kompletna i wciąż brakuje w niej kilku wzmocnień, które mają nadejść w ciągu dwóch kolejnych tygodni.
Na pewno cieszymy się z tego, że wywalczyliśmy punkty.
bo wiadomo, że jak spojrzeliśmy w terminarz, to mieliśmy takie odczucie, że jest to dość trudny początek, biorąc pod uwagę, że w pierwszych trzech meczach gramy z drużynami z top 6 poprzedniego sezonu. Więc jest ok, mogło być tych punktów więcej, mogło być mniej. Ja szanuję każdy z tych punktów wywalczonych, bo wiemy, ile nas to kosztowało energii.
Kadra meczowa na spotkanie z Ruchem jest niemal kompletna i brakuje w jej składzie jedynie Kacpra Przybyłki, który w wyniku poważnego urazu przejdzie około 9-miesięczną rehabilitację. Do składu powrócił natomiast Mateusz Kupczyński, który w minionym tygodniu trenował już z pełnym obciążeniem. Zielonych w poniedziałek czeka nie lada wyzwanie, bo mimo iż chorzowianie awansowali do ekstraklasy w tym roku, to wcale taka sytuacja nie stawia Warty w roli zdecydowanego faworyta.
Jest to trochę inny Beniaminek niż taki Beniaminek, jakim jest Puszcza, czy jakim była Warta. Myślę, że Ruch to jest bardziej Beniaminek pokroju Widzewa Łódź z poprzedniego sezonu. Prawdopodobnie aż tak dobrego miejsca na koniec jesieni mieć nie będzie, ale myślę, że może wszystkich pozytywnie zaskoczyć. Na pewno jest to drużyna, którą trzeba docenić i biorąc pod uwagę, jak prezentowali się w pierwszych trzech meczach, mamy świadomość tego, że czeka nas trudne spotkanie.
Nie zmienia to planu działania, który jest specjalnie przygotowany pod każdego przeciwnika, a cel numer jeden jest konkretny, czyli odniesienie zwycięstwa.
Wybieramy sobie zawsze kilka rzeczy z naszego modelu gry, które chcemy mocno uwypuklić na danego rywala. No i tak samo będzie z Ruchem Chorzów. Te rzeczy z modelu dotyczą i struktury organizacyjnej, czyli takich aspektów my jako drużyna robimy to i to, ale też rzeczy indywidualnych, ty jako prawoskrzydłowy musisz zrobić to, a ty jako centralny stoper to.
O tym, jak w praktyce sprawdzą się te założenia, można się będzie przekonać w poniedziałkowy wieczór. Początek spotkania o godzinie 19 na stadionie Dyskoboli w Grodzisku Wielkopolskim. Przenosimy się nad Jezioro Strzeszyńskie, które w sobotnie przedpołudnie zostało opanowane przez pływaków. Za nami siódmy etap 17. Grand Prix Wielkopolski w pływaniu długodystansowym. O godzinie 11 na starcie pojawiło się 73 zawodników, którzy brali udział zarówno z ramienia klubów, jak i jako niezrzeszeni uczestnicy. Ostatecznie jako pierwsi na metę dotarli przedstawiciele Warty Poznań, czyli Robert Warzocha wśród panów i Agata Czechyra wśród pań. Na listach startowych w poprzednich etapach można było zauważyć jeszcze więcej ciekawych nazwisk.
Ja bardzo sobie wysoko cenię to, co robi Małgorzata Serbin ze Szczecina, czyli siedmiokrotna mistrzyni Polski w wyścigach samochodowych. Również była medalistka mistrzyni Polski w pływaniu, obecnie startująca w kategoriach Masters, ale jest wielu zawodników, którzy rywalizowali na bardzo wysokim poziomie. Tutaj coraz więcej nam się zaczyna pojawiać zawodników z Poznania, którzy jeszcze całkiem niedawno startowali w rocznikowych mistrzostwach Polski, chociażby Mikołaj Litoborski.
Mikołaj do swojego dorobku niedawno dopisał Mistrzostwo Polski 15-latków na dystansie 1500 metrów stylem dowolnym. Dodatkowo na imprezie pojawił się Przemysław Kuca, który w minionym tygodniu wywalczył na Mistrzostwach Świata w japońskim Fukuoke brąz na 100 metrów stylem motylkowym i złoto tym samym stylem, ale na 200 metrów.
Tutaj nie ma przerw. Tutaj nie ma przerw, to nie jest wyścig minutowy, dwuminutowy, jak ja miałem kilka dni temu na zawodach, tylko przez godzinę, przez naście, 10 minut płynąć cały czas. To jest kompletnie coś innego, także duży szacunek dla tych, którzy tutaj startują.
Teraz przed zawodnikami tydzień przerwy i potem dwa ostatnie etapy. Najpierw 19 sierpnia w Mierzynie i dzień później finał w Chodzieży, który będzie jednocześnie zamknięciem cyklu i zakończeniem letniego pływania na wodach otwartych. To wszystko w tym serwisie. Kacper Kołat, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.